Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Cieszę się, że ze mną jesteście, że znaleźliście troszeczkę czasu, żeby tutaj zaglądnąć i posłuchać tego, co dzisiaj dla Was przygotowałam. I tak pomyślałam sobie, że fajnie by było może troszeczkę cofnąć się w naszym życiu i zastanowić się co od, na, nad tym, co myślimy o swoich rodzicach. Mm, fajny temat dla mnie osobiście, ponieważ e, to pozwala nam troszeczkę również zasięgnąć informacji o sobie samych, o tym, y, jaki wpływ na nasze życie, jaki wpływ y, na nasze dorastanie, na nasze dzieciństwo mieli nasi rodzice. Skupmy się na tym może od samego początku, co było, gdy byliśmy małymi dziećmi, jak czuliśmy się w naszych rodzinach. Może wielu z nas o tych nie pamięta, tych momentów takich fajnych lub tych momentów takich mniej fajnych. Czy nasi rodzice starali się w nas zbudować dobre poczucie i własnej wartości? Czy umieli tak nas wychowywać i tak z nami postępować, że teraz, będąc już dorosłymi ludźmi, możemy powiedzieć, no, spełnili swoje zadanie bardzo dobrze. Czy my, patrząc na swoje dorosłe życie, możemy stwierdzić, że jesteśmy osobami naprawdę tak dobrze wychowanymi, ale nie tylko pod względem takim, że potrafimy się znaleźć w różnych sytuacjach i sobie z nimi poradzić, ale również y, takimi ludźmi, którzy czują się dobrze w swoim środowisku, w którym żyją, czują się osobami spełnionymi, osobami, które y, potrafią w społeczeństwie funkcjonować, którzy są lubiani, czują się lubiani, którzy kochają własnych siebie, którzy uważają, że są atrakcyjni, że są mądrzy, że są inteligentni, że są w stanie sprostać przeciwnościom losu. Nie na zasadzie, że ja muszę, bo jeżeli nie, to będę ukaranym albo nie będzie mi się dobrze wiodło, tylko potrafię tak kierować swoim własnym dorosłym życiem, zarówno w pracy, w miejscu pracy, w moim domu, tak budować relacje z domownikami, z moim mężem, z moim partnerem, z moimi dziećmi, że wszyscy jesteśmy na tak zwanej samej, tej samej wysokości, na tym samym piedestale. Wszystko zaczyna się od naszego domu rodzinnego i muszę Wam powiedzieć, że Będąc, stając się rodzicem, no jest tak, że nie ma się do tego żadnego specjalnego przygotowania, nie ma do tego żadnej szkoły, nie ma do tego jakichś specjalnych kursów, które umożliwiają nam takie dobre przygotowanie się, abyśmy mogli naszym dzieciom, czy naszym współmałżonkom, czy domownikom um, ułatwiać i wzbogacać ich życie, codzienne życie. Więc to, co ofiarowali nam rodzice, ofiarowali nam oczywiście to, co mogli najlepszego. To, co sami przeżyli, to, co sami sobie w swoim życiu ułożyli tak, że stali się tym, czym są. No i oczywiście to, co sami ze swojego własnego domu wynieśli, to, co sami zaobserwowali, to jak byli kochani, jak byli traktowani, jak czuli się we własnym domu, patrzyli na wzorce, patrzyli na swoją mamę, patrzyli na swojego tatę, na to, jak w tym domu codzienne życie się odbywało i jak te osoby ze sobą rozmawiały, jakim uczuciem się obdarzywa, obdarowywały, jak wykonywali swoje obowiązki, jak ze sobą rozmawiali, no i oczywiście w jaką miłością do siebie pałali, bo dzieci to oczywiście są najlepsi obserwatorzy. Będąc w takim domu, w którym miłość zawsze panuje, panuje zgoda, panuje wzajemny szacunek, używa się odpowiednich słów w odpowiednim czasie, do odpowiedniej sytuacji, gdzie jak gdyby wzajemnie sobie pomaga się, gdzie wspólnie może rozwiązuje się problemy albo interesuje się naturalnie problemami innych domowników, stara się im pomóc, stara się uczestniczyć w ich życiu. No to w takim domu fajnie się rośnie, w takim domu fajnie się dorasta, w takim domu nie boi się nikt mówić o tym, co aktualnie czuje, jakie ma problemy, czy ze sobą, czy z, ze znajomymi, z kolegami w szkole, czy z pracownikami w nowej pracy. Czy może nawet to, że ktoś czuje się może inaczej, nie boi się tego w swoim własnym domu powiedzieć. A jeszcze ważne jest, że jeżeli zrobi się coś nieodpowiedniego, takiego, słuchajcie, może nawet hmm, niefajnego, że wtedy nie boimy się w takim domu również o tym opowiedzieć, wiedząc, że nie zostaniemy ukarani, że nie zostaniemy skarceni, ale że właśnie w tym domu będziemy mogli liczyć na pomoc i na wsparcie, na wspólne rozwiązanie zaistniałego problemu. Takie domy to są rzeczywiście na wagę złota. Takie domy z pełnym szacunkiem i z miłością. Znam takie domy. To są rzeczywiście Domy wspaniałe i każdy z nas taki dom rodzinny chciałby mieć, bo potem wyprowadzając się z niego zawsze będziemy wracać chętnie i będziemy stali, będziemy zawsze w tym domu czuli się dobrze. Ale to oczywiście nie jest regułą. Takie domy nie są u wszystkich i nie są wszędzie. Bardzo często jest tak, że nawet w pełnych rodzinach, słuchajcie, co nazywamy to w dzisiejszych czasach, kiedy mama, tata jest i są dzieci, to jest tak zwana pełna rodzina. Oczywiście uważam, że nawet pełne rodziny są rodzinami rozbitymi, bo e, słuchajcie, w takiej rodzinie, kiedy jeden z ich członków musi się, że tak powiem, rozbić na kawałki, aby się jak gdyby podporządkować zaistniałej sytuacji, zaistniałym tam panującym regułom, to już oznacza, że w tej całości, w tej rodzinie jest to rodzina rozbita. Bo nie powinno być tak, tak mi się przynajmniej osobiście wydaje, jestem ciekawa, co wy o tym myślicie, że jedna z takich osób musi jak gdyby, albo dwie, może i więcej, muszą jak gdyby pozbyć się swoich marzeń, muszą jak gdyby, słuchajcie, pozbyć się swoich um, takich najbliższych planów, że tak powiem, musi się poświęcić dla dobra innych członków rodziny. Na przykład zrezygnować z pracy, jeżeli pojawiają się dzieci, albo zrezygnować z pewnych kontaktów, z pewnych znajomości, albo nie móc sobie pozwolić na dalsze rozwijanie swojego hobby, albo musieć się ciągle, że tak powiem, aranżować do danej sytuacji, która nagle w tym domu zapanowywała. To już wtedy dla mnie, chociaż rodzina ta jest pełna, wydaje mi się, że jest to rodzina rozbita. Tam nie musi być, nie muszą być krzyki, nie musi być przemoc, nie musi być jakieś niegodne traktowanie, ale już takie pozbycie się przez jednego z ich członków swoich planów, swoich yy, wspól-, takiego, wiecie, słuchajcie, wewnętrznego i możliwości no, rozwoju już oznacza dla mnie, że ta rodzina no niestety jest rozbita. Kiedy jeszcze słyszymy, że ktoś mówi, no ja niestety muszę, musiałam przerwać mój cały etat, muszę pracować teraz tylko na pół etatu, bo mam niestety dzieci, muszę się z nimi zająć i jestem zobowiązana jak najlepiej swoje obowiązki domowe spełniać, no to już widzę, że ta osoba tylko i wyłącznie tak mówi, ale tak w głębi serca, w sercu, wiecie, to ona ma taki żal trochę, mm, może nawet, no chyba też trochę do siebie, ale taki żal może też do partnera swojego, albo może do danej sytuacji, która się pojawiła. I ten żal, który tak, wiecie, zaiskrzył się troszeczkę w sercu, on ma taką możliwość, że będzie narastał, będzie wzrastał, będzie się rozwijał, bo z biegiem czasu, z biegiem miesięcy, z biegiem lat i ciągle, i ciągle, i ciągle. No i oczywiście taka osoba czuje się niespełniona, może się pojawiać, że zaczyna się gdzieś w końcu komuś skarżyć. No i wtedy to już jest rzeczywiście, rzeczywiście bardzo źle. Nie mo-, powinno tak być, to nie jest fajny dom. No i oczywiście są różne domy. Są również domy niepełne, czyli mamy domy, kiedy jest tylko mama, mamy domy, są, które są, jest tylko tata. Albo mamy domy, że jest mama i tata, i jest dziecko, jest potomstwo, ale te dzieci bardzo często są pod opieką babci, cioci, albo wiecie, wszelkiego rodzaju opiekunek, ponieważ rodzice no, bardzo zajęci są zawodowo i w tym swoim całym zawodowym planie, w swojej karierze nie mają tak czasu bądź no wiecie, no zajęci są robieniem kariery, a troszeczkę mają więc mniej czasu dla swoich dzieci i te dzieci są pod opieką innych dorosłych. Też są takie domy. Wypadałoby się teraz zapytać, jak czują się te dzieci, jak czują się ci nastolatkowie w takich domach i jak oni sami to oceniają. No i oczywiście warto by się było zastanowić i porozmawiać z kimś takim, kto taki dom miał i jak on to teraz w tym dorosłym życiu sam buduje swoje relacje i jak on sobie swój własny dom buduje, jak sobie swój dom wyobraża, swoje rodzinne życie. Są też domy inne, domy rzeczywiście skrajne, domy, w których przeważa przemoc wszelkiego rodzaju, yy, wynikająca z, no oczywiście wiemy, nadużywania środków yy, takich jak alkohol, narkotyki, yy, no i oczywiście wszelkie używki, które yy, powodują, że, że dorastając w takim domu, no jesteśmy bardzo, bardzo obciążeni. Widząc swoich rodziców nietrzeźwych, widząc przemoc, która jest w tym domu, widząc, jak zachowuje się nasz tato w stosunku do mamy, widząc, jak zachowuje się może i nawet do nas albo do naszego starszego rodzeństwa, widząc ten strach, który nas codziennie dopada i wiecie co? I najgorsze jest to, że widząc ten wstyd i czując ten wstyd, kiedy wychodzimy z domu na ulicę, kiedy idziemy do szkoły i, i, i kiedy może sąsiedzi widzieli albo słyszeli, co się w naszym domu poprzedniego wieczoru działo, no to ten wstyd jest, słuchajcie, makabrycznie ciężki do uniesienia i im mniejsze dziecko, tym jest on niestety bardziej nieznośny, ponieważ małe dzieci już w takich warunkach od bardzo, bardzo młodych lat, one rosną i nasiąkają tą sytuacją i trzeba rzeczywiście potem mieć dużo własnej takiej wewnętrznej potrzeby zmiany, chęci zmiany czegoś i wiecznego siebie kontrolowania, aby nie zachowywać się tak samo, jak zachowywano się w moim domu rodzinnym. Rzeczywista własna kontrola, żebyśmy nie powielali wzorców wyniesionych nam z domu, które nam po prostu jak gdyby wrosły razem z wbiły się w naszą krew, słuchajcie, taką w nasze, w nasze, w naszą głowę, w nasze serce, w nasze uczucia, w naszą podświadomość, żebyśmy, no, to, to rzeczywiście trzeba mieć bardzo, bardzo dużo siły i, jak mówię jeszcze raz, dużej kontroli, panowania nad sobą, aby takie same rzeczy i takie same relacje nie budować, jakie nauczyliśmy się budować w domu, bo przebywając w naszym domu rodzinnym, nasi rodzice są tymi pierwszymi, którzy nam pokazują, jak to jest być również dorosłym i jak to jest radzić sobie we własnym, nowym, dorosłym życiu, kiedy sami za siebie musimy odpowiadać. Domy przemocowe to, to jest bardzo poważny temat, to jest bardzo ciężki temat. Wielu y, dorosłych ludzi, którzy takie domy tworzą, nie zdają sobie może nawet sprawy, jak bardzo okaleczają oni nie tylko siebie, nie tylko swojego partnera, ale również dzieci, które w takim domu dorastać muszą i w takim domu przez wiele, wiele lat się dorastają, rozwijają. Wiele, wiele, w wielu sytuacjach potem no, przez ten wstyd, słuchajcie, nie potrafią sobie poradzić, będąc już dorosłymi ludźmi. Ja już nie mówię o tym, że, o tym, że bardzo często te dzieci w wieku dziecięcym, w wieku dorastania, no one nie mają pewnych takich możliwości spełniania swoich może takich dziecięcych czy nawet młodzieżowych marzeń. Wiecie, zaproszenia kolegi czy koleżanki do domu, zaproszenia do domu swojego pierwszego chłopaka albo swojej pierwszej dziewczyny, wspólnego usiądze, siedzenia sobie na łóżku, czy na sofie, czy przy biurku, czy, czy może wspólnej kolacji z rodzicami, czy po prostu takiego uśmiechnięcia się, jakiegoś spędzenia swoich urodzin wspólnie, żeby ten dom był taki otwarty, słuchajcie, dla innych, dla obcych, żeby się można było pochwalić. U mnie w domu też jest fajnie. To jest po prostu, słuchajcie, okropne, kiedy młody człowiek wstydzi się zaprosić do swojego domu swoich rówieśników i Często również wstydzi się pójść do domu swoich kolegów, a jeżeli już tam jest, to zazwyczaj troszkę taki jest wycofany, albo inaczej, albo po prostu nadrabia to, czego w jego w domu nie ma, a co sobie może we własnym głowie wymyślił, opowiadając tam różne niestworzone, ale bardzo fajne rzeczy na temat swoich rodziców. Więc zastanawiając się nad swoim własnym domem rodzinnym, zastanawiając się nad swoimi rodzicami, ważne jest, żeby, tak mi się wydaje, postarać się ich, ja nie mówię usprawiedliwić za wszystko, co nas tam spotkało, nie starać się po prostu wybielić ich, wybielić ich postawy, ich zachowania, nie starać się ciągle ich usprawiedliwiać za to, co, co zrobili, za co i dlaczego tak robili. Nie starać się tłumaczyć ich, że no, wiecie, jak gdyby mogli inaczej, to by na pewno tak nie postępowali, jak postąpili. No oczywiście coś jest w tym, tak, gdyby mogli inaczej, gdyby może z własnego rodzinnego domu wynieśli inne wzorce, ale ja Wam chciałam przypomnieć taką sytuację, taką, taką jaką opowieść, którą gdzieś słyszałam, że rzeczywiście w takiej rodzinie bardzo przemocowej, alkoholicznej e, wychowywały się bliźniaki, to było dwóch chłopców. No i jeden z nich rzeczywiście poszedł w ślady ojca, również pił alkohol, nie znalazł, nie skończył szkoły, no był taki, słuchajcie, no rzeczywiście trudny charakter i, i skończył tak, że był rzeczywiście człowiekiem bezdomnym. I drugi z tych bliźniaków, który skończył studia prawnicze i, i bardzo znanym adwokatem, bardzo lubianym i szanowaną osobą. I muszę Wam powiedzieć, że tym dwojgo chłopcom, mężczyznom już potem zadano pytanie, no, dlaczego tak wybrali, a nie inaczej, mając taki, a nie inny dom rodzinny. I słuchajcie, te dwie osoby, tych dwóch mężczyzn odpowiedziało tak samo. A co miałem zrobić, wzrastając właśnie w takiej rodzinie? No, co miałem zrobić, wzrastając w takiej rodzinie? Jeden, będąc, stając się również alkoholikiem, a drugi będąc adwokatem. Czyli słuchajcie, tak naprawdę generalizować nie można. My możemy sobie wszyscy tylko o naszych rodzicach pomyśleć to, co chcemy sobie pomyśleć. To jest nasza wewnętrzna, wewnętrzne przemyślenia, wewnętrzny taki albo ból, albo radość, która jest w tym sercu. My możemy tym rodzicom może nawet i przebaczyć za krzywdy nam wyrządzone, tłumacząc, że tak jak powiedziałam wcześniej, nie potrafili inaczej. Ale tak naprawdę, słuchajcie, każdy człowiek może, jeżeli chce, jeżeli zreflektuje swoje postępowanie, Jeżeli widzi i, i przecież widzimy wokół nas, co się dzieje. My nie żyjemy jako ludzie na bezludnych wyspach, tylko mamy obraz tych rodzin, tych osób, które wokół nas żyją przecież, tych rodzin, tych znajomych i widzimy, że można żyć inaczej. Więc uważam osobiście, że jeżeli taki rodzic jest rodzicem, który ma jakieś problemy również, słuchajcie, swoje wewnętrzne, bo jesteśmy tylko ludźmi, prawda? Problemy w pracy, problemy z samą z akceptacją siebie. To nie znaczy to, że jest w tym stanie usprawiedliwiony, że utrudnia życie swojej rodzinie, swojej małżonce, swojemu małżonkowi czy swoim dzieciom. I mówiąc, że ja miałem trudne dzieciństwo, no to teraz ja tak postępuję, to nie jest żadne usprawiedliwienie. Można się zreflektować, można się zastanowić nad tym, co się teraz robi i można się zreflektować i pomyśleć, nie, ja muszę nad sobą zacząć pracować, ponieważ to, co robię, nie jest fajne. Ja przepraszam, jeżeli słyszycie, że mój pies tam szczeka, bo on oczywiście chce wyjść do ogrodu, a na pewno mój małżonek teraz chyba podlewa kwiaty i nie chcę, żeby on tam również zmoknął. Dlatego przepraszam Was, jeżeli słyszycie, że on tam ujada taki mały, malutki York, ale on jest bardzo czasami głośny. Ale wracając do tematu, no jak to jest z naszymi rodzicami? Jak Wy oceniacie swoich rodziców? Jak Wy widzicie swoje domy rodzinne i jaki, jaki wpływ te domy rodzinne miały na Wasze dalsze życie, na Wasze dorosłe życie? Jak Wy teraz y, funkcjonujecie i jak Wy się czujecie? Jeżeli chcecie na ten temat porozmawiać, to oczywiście napiszcie pod tym filmem w komentarzu, będę się bardzo cieszyć. Dziękuję za wszelkie kciuki podniesione do góry i za subskrypcję mojego kanału. Będę się bardzo cieszyć, jeżeli znowu się tutaj spotkamy. Trzymajcie się na razie. Pa!